Szanowni dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem kamerzysta i aktualnie wróciliśmy do miejsca, gdzie psy szczekają dupami, czyli. Psy się szczeka nawet dupą. Chcę chwilą o tym powiedziałem. W każdym razie wróciliśmy do wioski pod Warszawą, czyli do naszej rezydencji wartej 10 milionów złotych, ale nie chciałem tutaj wracać, wróciłem to tylko ze względu na to, że pisaliście, że jestem biedakiem i że sprzedałem ten dom, bo mnie nie stać. No i wracam tutaj... Nie ma biedy we wsi. No i wracam tylko tutaj po to, żeby wam udowodnić, że nadal mam ten domek letniskowy, nie chciałem tutaj wracać, no ale wy mnie do tego zmusiliście Trener nie odkupił tego domu? Trener odkupił, co? Tak no, odkupił w tw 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 twoich sach. W każdym razie <laughs> zostawiliśmy tutaj twojego kolegę. No właśnie go. Trener. Twojego kuzyna, który miał się zaopiekować tym domem. Nie wiem, czy się zaopiekował tym domem. E, Ale ty że tam wysłałeś. Mam spinać. Nie no, Dredasz to na pewno porządku, przy no, Ale... wcząta, piluje, pewnie, sumie, nie, w porządku przypina. Dredasz pewnie sprząta, pilnuje, pewnie tam grzeczny, no. Dobra, bo się macie gdzieś w e, ja Tam jeszcze do... nie A co ty a a taki wysoki jesteś? Co? Co, co, co to to ty taki wysoki jesteś? No, co ty jest se mega myślisz? mega karzeł, no, nie widzisz? Ja tu zawodnikami jestem, to ja rosnę, nie? Już... Także dokładnie, wracamy Ale na okay. naszą wieś. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam, czerwony, czyli z na tam i palusku, zostaw tam na dole i dołącz do naszego kanału, bo jesteśmy na aktualnie najszybciej rozwijającym się kanał w Polsce i naprawdę zostało tylko mniej niż 50 tysięcy subskrypcji. I mamy milion, mamy milion, w końcu mamy milion, także nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić Państwa do oglądania. Bang. Ty wielka dredziaz w ogóle odbiera telefon? Jak myślisz? Nie odbiera. Ja nigdy nie odbiera na telefonu. Jak zachlał pałę? A co myśli? No zachlał, dzwonił, przyjedziecie, napijemy się. A co byś mógł zrobić? Pewnie. czy się najarał i poszedł pić, no i tyle. No i to jest cały drewniarz. Aha. Dzwonił, mówił, A, że ma dużo, żeby przyjechał. Co, ale ja też chcę się nachlać, więc y, tam jak. Że na co na idziesz? Nachlać się, zmusiłeś mnie do przyjazdu tutaj. Nie chciałam tu przyjeżdżać, wolałam za nie, więc ja do sobie na stację i to mi zawiedział, mnie. nie. Tak, to jest taka wymówka, żeby się napić, to jest Ty, ale, ale... wymówka. Chodź na słówko w ogóle. Ty, ale słuchaj, A? weź mi powiedz jedną rzecz. Dlaczego ona mówi do ciebie, Misiu? Nie wiem, ja mam w dupie to, wiesz, ja mam żonę, także nic z takich rzeczy. Ale dziwnie to wygląda, wiesz, no wszyscy, wszyscy się patrzy na Weźmy ją wywiozę, niech ona sobie jedzie! Ty. I akurat co once jechać, zauważyłeś? No to ja jej nie wiązę. Nie no, musisz z nią zawiesić. Nie, tak. niech jedzie Jaszczur. O, idzie. Jaszczur! jaszczur. A czego nam mówi je? do niego misie. Ona, no właśnie słyszałem, tak dziwnie to. Te Boże, takie te psy jest. dupami stykają tutaj cały czas. Ale one jeszcze wodę piją. Też dupami. Dobra, zawijajmy stąd i jedziemy na rezydencję. Dobra. Ty, a, a, a ty się wybierzesz. Nie, to ty jedziesz z nią. To nie. Jedź z nią. Nie. Ja, do... ja jadę sam sobie. Nie. Ze sobą. Nie, Dobra, ty jedziesz z nami. nie ja Jedź ty z nią. Nie. Tak. Nie. Tak ciasno ty. O, tędy się co fał? jakiś każdy czy co co? Co, a co ci do tego czy kto tu siedział? A. No, to się to. Idź ty! Jasne, jak nie wiem, mówię, co tu siedział bez nóg ktoś? Znaczy masz nogię. Dzwonię do tego dredziarza! Ja dobra, to dzwonię już. Stary, ale to tak nie może być, że dzwonimy do dredziasa, on nie odbiera, no lipa trochę. Ja nie co? mogę się dostać do własnego domu, no bez przesady. No będziemy Nic stali jak kołki widać. pod bramą. Co? No jak kołki pod bramą no, będziemy stali. światło, no to... No faktycznie, jakieś, się pali. Jakieś auto mi się wydaje, że stoi. Chyba ja tak. nie wiem czy nie jedno. A nie da się I co robimy? No ja... Nie wiem, przed idę, no ale bez, bez przesady. We własnej rezydencji muszę przed się, się przebiec. <laughs> Serio? No dobra, No to idź, no po co my? No krew, grawaj. A my też? A kto popinuje auta? Co? Kto auta będzie pilnował? No to weź wyłącz auto. Idziemy tak? staw tutaj i tyle, i przechodzimy przez bramę. A mamy wybór? No dobra, no to lecimy. Co to w ogóle, trener, ma znaczyć, że ja do własnego domu nie mogę się dostać? Nie umiesz otworzyć Co teraz się tu Co to ma znaczyć? Powiedz mi. Ale czemu to... wyskoczycie w moim domu? Żeś Ale stary, wy nam. Stary, stary, dlaczego jesteś pijany? Odpowiedz mi na pytanie, dlaczego najpierw to... Jestem w moim domu, mogę pić ile chcę. To Spójrz, tu. O kur... Co ty dwaliłeś? Co ty się dzieje? Co? Rozwolnienia dostajesz po co? Ot, Otwórz mi w tym momencie. Ale nie, nie mam kluczy, oni nie Jak nie, mnie nie masz zamteli. kluczy? Przecież ty tu zostałeś panem. Na dworze cię zamknął, Stary, zamknęli Stary, Co tam się stało? Kto cię zamknął, kto tam jest? Co tam się stało? się pytam. Kubek mnie zamknął, na dworze. Wydraciasz? Tak. Odpowiedz mi w tym momencie, co się stało tam. Dobra, kto ma klucze? Jak to, co im. Cześć, to jest sobotę? Ta. Nie ja nie mogę, ty. No i co? Ty, Sary, to nie jest. Im... Jakim prawem zrobiliście sobie imprezę w moim domu? Ale co oni z tym papierem zrobili? No zobacz, Ach, co tu się dzieje. Ale jaki? Jak w twoim? Jak za dwa dni miałem cię? A to za dwa dni to nie jego, tak? To nie jego, moja! Ja Ty jesteś totalnie narąbany, stary! Ty jesteś stary, totalnie narąbany! Zostaw tego Gdzie są klucze? Gdzie są klucze? Nie mam kluczy, zamknęli mnie! Czy idziemy zobaczyć z drugiej strony, czy co robimy? Nie chcę wejść w ogóle! A może obejdźmy, ja nie wiem, nie znam się, obejdźmy, czy coś To co? chce piwo! Zosta Poczekaj, bo ja, ja nie wiem, co się tam stało! Kobieta, to jest twoja chata, ty musisz do niej wejść jakkolwiek! Ja to jest światło, kurwa. Kuba, ja jacyś jego koledzy. Gdzie są klucze? Ale oni mnie zamknęli. Jak cię na dworzu zamknęli, chłopie? Jakim cudem ty tu stoisz? Wyszedł na fajkę i mnie zamknęli. O ja pierdolę. Co się tu stało? Ty, derdolę. Tam z piętra na Pietro papier leży. Dredziarz! E. On jest zgonem totalnym. A ta jest stary, stary, ale, ale to jest taka no, ducha. Stary oni mi chatę rozwalili Stary oni mi chatę rozwaliły. Nie zauważyłem, to ich kanapa wywalona w ogóle. Taka wielka! Stary to jest rozwalona chata. stary to jest. Oni mi rozwalili chaty za 10 milionów. Dobra, chodź szybko! Stary! Do... A tu jest jakieś inne wejście czy nie ma? Jezu chryste! Czy tylko tamto jest? Jezu, co tu się... Jezu, poczekaj. No trzeba wejść, co zrobisz? Jezu, Po policji Nie bo czekaj. Poczekaj, ej, słabo mi się zrobiło. Czekaj stary, słabo. E, poczekaj! Stary, słabo mi. Poczekaj, Stary chaty mi dobrze. Nie, spokojnie. Tam, tam mi dobra, idę zobaczyć. Dami rozwaliśmy, ja, zobacz. rozwalili. Trzeba iść zobaczyć, wejść tam trzeba! Tam, tam mi rozwalili. Zobacz jak nie coś się Eee, ty, ty, e, ty ży, kamuś, kur. Co jest? No ale co ty byś w sumie ja bym się nie dziwił się na jego nic co tu się odwala, no, przecież... no nie wiem Dzień, ta chata iść, to jest tragedia. Jak wejść w ogóle do niej? Dobra. A, z tobą dobra, wszystko okej okay? ty? weź, halo. Widzisz? Dużo kontaktu z nią się załamał. Y Dobra, no, no chodź, no nie ma teraz... Wejdziemy to, jakoś we... do tej chaty Wejdziemy przecież! No to to co to da, że ty teraz wiesz, tu siedział załamany? No e, chodź, wstawaj! Karmuś, chodź! Ja im tylko zostawiłem klucze. No to musisz ich nie zostawiać samemu, no! Ja tylko zostawiłem klucz. No i widzisz go? Widzisz go? Ja nie wiem, co my trzeba. mamy zrobić, wejść trzeba jakoś do tej chaty! No dobra, a co z nim? To to mnie... Widzisz, co, Nie no Wiesz, kto mnie namówił, żeby zostawić klucze? Kto cię namówił? Kto namówił cię, żeby te klucze zostawić? Wiolka, nie? Tak, czy nie? Wiolka? A... Dobra, co to jest za różnica, no? Chodź, halo, stary! Trzeba stary, wejść, no! Stary. A tu jest... Ale co to da, że ty będziesz siedział, Stary, no? to był mój dom! To był mój dom! Jest no, twój, twój jest cały, cały dom, czas! Suger, wiem, to był no, nie... mój dom, rozumiesz? Mój dom, jest syli! Weź coś rób, no, weź. Ja Musimy tak, wejść to, jakoś do tej chaty, chato, chaty no. rozwalili no, dom no, za 10 Dobra, no, no, za 10 dobra stań! Tam, będzie git! To nie jest ubezpieczone, to nie jest ubezpieczone, Ale... stary, to nie jest ubezpieczone! Czego ty nie rozumiesz? To czemu nie ubezpieczyłeś domu za tyle pieniędzy i zostawiasz krety na uklucze, no? Teraz masz. Chodź ogarnij się i idziemy to ogarniać, a nie będziesz tu panikować. Trzeba wejść do chaty, no wstawaj, no nie ma co. Tak, chodź. Dobrze. Znaczy, tak? może nie jest tak źle, jak mi się wydaje. Bo ogarniemy to, no wygląda to tragicznie, ale to jednak jest papier, a to jest chyba tylko powywracane, nie jest tak źle. Znaczy, wygląda tragicznie, no ale się ogarnie, tak? Ale, Git, już wszystko z, to z tobą to możesz iść? Tutaj. Dobra, nie patrz na kamerę, o, jest o Ja ich nie widziałem Czemu to stoi do góry? Ty, e, nie to, że coś, ale krzesło nogi nie O ja, no dobra, to jednak są rzeczy rozwalone No to e, niech odkupują, Ko, nie mają duch, tak? No co? Odkupują, od i oni rozwalili, niech odkupują, no co się będziesz z nimi? się słania Kwiat po sacka. ziemi, ty No nie wyciśnij Dobra, wchodzimy do tego domu, góra, ja, chodź, ja chodź. muszę wejść Zobacz, do tego domu Piękne jest Otwierać Kurde, jakieś pacusy są Otwieraj mój dom nie ma... Czyli bo ci zaje? Rozwalę ci łeb, rozumiesz? Patrz, patrz, jak coś się normalnie. Rozwalę ci łeb jak wejdę tam, rozumiesz? A czyli to są znajomi, ty ich znasz w ogóle? Znacie ich? Nie znam, typu. Nie wiem skąd oni się wzięli. Nie... Oni są na walenie jak szpadle, Totalnie. I rozwalę mu łeb jak wejdę, nie? Jeszcze innego wejścia nie ma. Dobra, ale jak to mamy to... wejść, no. Co robimy? Tylko to jest wejście. nie ogarniałem życia nie? w ogóle co się dzieje. Zobacz sami. Rozwalę mu łeb. O przysięgam ci, że rozwalę mu łeb jak wejdę. No, dobra, ale jak wyjść? Nie nagrywaj ten! Trzeba wejść. Wejść trzeba jakoś! Jak chcesz rozwalić? to jak wejście nawet nie da, no ty. No mów coś co robimy, no? Idziemy z drugiej strony. A tam jest jakieś wejście? Nie ma. Wszystko jest pozamykane. To ja nie wiem jak my mamy wejść. Inaczej nie wyjdziemy, musicie go podnieść Dawaj, i przeszukać.

Wszystko, nie dotykaj! Ej, nie nie mogę oddychać! Weź, było nie, nie świrować tutaj! Ej, ej, nie, nie Ty się na Oni nawet stoją na nogach! Co ty robisz? Ale Weź nie mi gadaj, Abym, oni nie... Na, oni nic, ten to w ogóle... To jest jakaś patola, ty to się dzwoń, bo... Mamy, żeby do domu cię zawiozły, nie... Co za patola? Oni ledwo na nogach stoją, latają od ściany do ściany. Co ty się nie Trzeba ich stąd jakoś! Wziąć kogoś! Zaraz, spokojnie, zaraz ich wyjdziemy, daj mi przemyśleć sprawę! No dobra, dłuższą kamerę, ja to weźmę, ich ogarnę. Daj mi na spokojnie przemyśleć sprawę. Dobra, yy, trzeba zrobić tak, zmieni po policję i po no. prostu ich zabierają. Patrz iną ze spiną. Ze spiną ich chyba. Wywracają ty? się ze spiną ty. Aj I dobra i... No, widzisz co, co tu się odbywa? To nawet nie trzeba komentować. To jest gospodarz? Jesteś gospodarzem tego domu. No to jest moje dom. Kurzło my go i tak nie lubimy? Nie, long jest klasy. Nie, mój mąż, mam. Nie, Bo... uh... nie. Nie ma tu. co? Co? Ciebie, Ciebie jesz, kurwa. To jest gospodarz, Nie. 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 Cię, kurwo. Tyle, kogo? Dobra. Ej to... Nie. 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 Nie ma co zdań w ogóle. Reagować, chyba, co? Co, co, co Nie, ma pracować, stary. nie. co nie. Nie, nie. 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 Z Nie. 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 Moją ja matka! Do, do, do dobra, wypadka z moją matką! To, jest, to będzie łatwo, to Dobra, daj wyniesiemy je. No. no i po, po sprawie. To jest jego dom! A ty! Z moją matką! Weź, z moją matką! No i sami sobie radę, weź, nawet Weź, weź w ogóle! Ty weź się w ogóle! No, się. On z moją matką! Dobra! Chodźcie! No, Wywalaj go, no! I każdego po kolei wyniesiemy, nie, i jelo. No. Dobra, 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 wywalimy ich wszystkich najpierw tu, i nie. potem dalej. A on miał coś? Nie. nie. Następny, tak? Idziemy po następnego czy co? Ale to jest taka pappa, że naprawdę. Nie, to nie jest, to jest żałosne już. No to jest żałosne, ale chyba trochę się. I co my tu będziemy tak z bokiem składać? No nie, no, trochę jest śmieszne, jak on tak leży. No nie, no, ogólnie sytuacja, no to. O matko Co tu się stało? Co tu się stało się pytam dredziarz Dredziarz Co tu się stało? No tyle tyle się dowiedziałeś, tyle co się, się stało się stało? No chyba się nie dowiesz wiesz A w ogóle wyjdziesz Jak wyjdźcie, Co ty? Ty nie, ty możesz wyjść My no, chodzimy tak? Co to się stało? Wyjść, tak? Dozwaliliście mi cały dom Ty możesz wyjść Rozwaliliście bardziej, możesz wyjść Dozwaliliście mi cały dom, co tu się ty stało? zostajesz tak? Co tu się stało? Czemu tu kolewka w ogóle leży? To na mnie nie zauważyłem. Co tu się stało się? Co? Z tym? Dobra, z nim się nie dogadamy. No, niezbyt. Ale on tu był... Co tu jest? Z tego. A ci tam siedzą Dobra. jeszcze. Wychodzicie z tego domu, Wychodzicie? Wie z tego domu! Dobra. Niczego nie rozumiecie. Wy, wyjdziecie sami czy mamy was wynieść, co? Przestań. Daj mi spokój! Człowiek. Gdzie jest w ogóle Adam Białka i... To mnie się pytasz? Skąd ja chodzę za tobą. Kamerą. Zadzwoń do nich za będą pozbędziemy się. Za ile tu będą. Za 20 minut mówili. no to po co tu Co tu się dzieje? Ty, jeszcze następni ludzie? Co tu się dzieje? Zabij to, za to drzwi. Puszek? Co ty tu robisz? Ja to, się dzieje, Czemu ty na chacie tu namtniesz jakąś... A ty co? Miałam włosy dokąd, miał mi podciąć i wyszło tak. Co? On ty piarę na to jest... prawie walnął? Nie. Ale jest... Że co, co, że co, co, co jest? A to my co? A ty trzeźwy jesteś, czy też? To się To ty miałeś, to ty jesteś, miałeś, miałeś tak? No tak. Aha. Ty to szeisz? Oni tu wszyscy są chyba, nie wiem, nie. co oni pili. Rozumiesz? Ja nic nie piłem. Jak? Nie On nawalony ją... Tak, a zrobił tą burdę, powiedz mi? Powiedz mi Właśnie. Taką ty, ty... burdę, No co się to się z tym papierem tu dzieje? Nie wiem, co się dzieje. Ja nie wierzę w to. To... nie. Ci. ci... Dobra, chodź do innego To jest, to jest po prostu dla mnie już za grubo, nie? Za grubo. Musimy porozmawiać Jej, ja, ja ci już mówiłem, że chcę to zrobić w łazience. Ale czemu w łazience? Nie powiem ci, bo oni w ogóle nagrywają. Trudno że nagrywają. Powiedz mi, nie chcesz zrobić tego na łóżku. Tam jest specyficzny zapach śmierdzi, po prostu. Ale jaki jest specyficzny zapach? Patrzcie. Mi ucie. to pasuje, ja to uwielbiam. Dobra, w sumie chodź, z tym się złapić. Ale jest sexy. Ty oni poszli do kibla? Ale znaczy, czy, co tu się dzieje, ona, ty? ona lubi te pachy tam specyficzne, Słyszysz? Ty rozumiesz co tutaj się dzieje? Nie, nie ja ja rozumiem nie do końca. co tutaj, ja, ja też nie do końca rozumiem co tutaj się dzieje. Ja nie chcę sprawdzać następnego pokoju. A ja właśnie chcę. Ciekawy, ciekawy. Jesteś ciekawy? No, ja lubię takie rzeczy. Możemy iść do ma... następnego, tylko żebyśmy do kibla nie weszli przypadkiem. Coraz... Ile tu jest jeszcze pokoi? Nie wiem. Jak mi się nie pokoiło jeszcze? Trzy przed nami. Zobaczmy, co tam się odbywa. Chodźmy dalej. Ja nie? Tu nawet klamki nie ma, co się dzieje? Tu nikogo nie ma. Jest ktoś? Nie, nikogo nie ma. A tego, ten, ten pokój jest czysty. Ej, co jest? Ziomek jakiś Ej czemu ty zabierz w ciuchach? Co ty robisz? To, robisz? To, to nie jest twoje! Ty gówno to ty wąchasz chyba, ty widzisz co ty nie, robisz? Wyraz, gacie wąchasz, nie, Następny jakiś rąknięty. A ja, co? Wiesz, że to jest pokój wielki. A co ty robisz? Wiesz, czy to są gacie, człowieku? Jakieś tak No, wioli to są gacie. Ty pff. nie chcesz wiedzieć czyje jednak. No to tak. dzieje nie dzieje? ma żadnej wioli, wącham te gacie. Ty ja nie chcę iść do następnego pokoju. Nas ja, ja się boję, naprawdę co my zobaczymy dalej. Dobra, to jest tylko jak dziewczyna, co zacieś A ja i co ma. Przez airpods'y gada, dobra nie przeszkadzaj. Stary, ale ona nie ma słuchawek, zobacz, ona w ogóle ją tyka, ona nie Proszę, muszę je kupić, no. A do kogo ty gadasz? To jakaś opętana jest chyba. Muszę jej dostać na programę. Ej, słuchaj, jutro do Ciebie zadzwonię. Myślę, że Ci zbiją z tej I ona gada jakby i gadała poprosz, przez telefon z kimś, ale... Proszę Cię, To Ci pomał w głowie z mikrofonem? Jeszcze i widziałam takie super spojrza Ona serio nie ma słuchawek? No nie ma. Ale co? Ty ją gadamy na hmm. niej, na ona nic. ...to też widziałam na internecie Dobra, bo już jest się... Już za dużo ich wszystkich w końcu i skończmy to no. Naprawdę. Ja Dobra, dobrać to dobrać to ta ta czekamy na Adaba, czekamy na resztę i Dobra, czy, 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 wywalamy. Już tu nie Co my jesteśmy tylko we trzech? No już chyba ja minęło 20 minut, nie? Wy być zaraz. Jeszcze nie ja bym nie wymieniała, no to ja bym się nie. wiem, wiem, czy gadamy co Nie przeszkadzam. Więc mi bardzo na pewno przysięgam, żeśmy tylko we trzech na tej pogadali. Ale nieszkodliwa chociaż jest, Pierwszy raz takie coś. Ja nie wiem co tu się dzieje, to na niczym to każdy, to z każdym jest coś nie tak. Ej, Dobra, w co? widzę, że imprezka się do salonu przeniosła. Nie wiem, czemu on ja teraz na ty. Właśnie że przecież to niech indziej, co jest. O, kubercie, jest? Kubercie, każdy każdy tam gdzie tak? ja no, indziej no, to jest. O, no, kuwercik to już. Jest... Kuwercik no, to już poniosło zabawę, no. Ci tam zostali przyjaciółmi jednakże. tak? Czemu on cię? Uwp? Nie, zostaw. Jakbym je wybrała, to ja jest... bym po no, prostu jest... była modelką na przykład. Już, Skibla się, skibla wyszli chyba. Nie zamknij do mordę, zostaw mnie w spokoju, już mam zgon człowieku, ja już, ja, mam siły. ja już nie mam siły, ja już nie mam siły. Za ile nie będą? No, powinien ja być, no. Biegu, no już... Nie co? Ty, nie co ty jest. widzisz, co daj, ty daj, daj. No widzę, tu... no. Co ty do mnie To jest jakiś... Nawet mi nie, nie, nie świat normalnie się tutaj Ty się zamknij. Nawet mi ja ja to nie mów. Jak ty czemu nie mówisz? Ale posiedzę, to to jest, jest twoja wina, nie? Ty to zrobiłeś. Ty to no, wszystko, ja wszystko zrobiłeś. Dawaj ty... go polejemy wodą. A nie ma wody akurat. No, no że... puść mnie do cholery. Dłużej was chyba nie mogło zająć, widzicie do co tu się dzieje? Ja co to ma być? Uła, Czemu tu się ja mieszka? Co, co tu jest? Co, co, to, to, jest? To, co to, to w ogóle ma być? Dobrze, Dobrze, jest, dobra, to mówisz... Dobra, przestań, jedź płatną autostradą, jedź tyle kilometrów, człowieku taka droga, fotoradary, wszystko, radę wozy. I zobacz, byśmy byli wcześniej, nie byłoby tego. Ale to ty z wielką pojechałeś do sklepu, tak? Co to ma być? Ale co ty do nas przypomnisz, co to ma być? To się o co, tu pytaj, co to ma być. Dobra... Co się w ogóle dzieje? Czemu tu jest taki sy, Dobra, słuchajcie, wyrzućcie tych ludzi, bo my nie mamy siły. Widzisz ile tutaj jest ludzi. Co My nie mamy Ale co jest? No, Ale co my mieliśmy? Nie? To wszystko oni zrobili! Dobra, wynoście się stąd! Wy puściłeś, puściłeś tutaj dredziarza. to jest no. twoja wina. Wynoście się stąd, czego nie rozumiecie? Następnego. Zadowolony nie, co jesteś, nie, Co nie, nie, będziesz nie, wszystko nie, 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 Dlaczego Prze. wszyscy są tacy? Nie, dobra Ale co się stało? Przestań Jak Zdradzasz. To są To są To są twoje gaczy, tak Daj mi spokój Dlaczego on bocha Dobra, Wojolka przestań Nie wiem czemu bocha twoje gaczy Dlaczego ty nie zabrałeś? Wyprowadził no. Dobra, kończymy imprezkę Wyprowadzaj wszystkich Konserwator Zabierz, oni... Wynocha! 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 Prostu... Wynocha! Wynocha. Koniec, imprezy. Koniec imprezy! Koniec imprezy! Koniec imprezy! Co, poczuliście się? On to powinien spać już chyba jeszcze. Czemu ona do siebie? Nie wiem. No ja się pytam czemu ona gada do siebie. Dobra, wynoś się. Dobra. Co wy robicie? To Chciałbym chaty pilnować, to go wynieść? Wy Tego trenera razem to oczywiście to razy skoczycie tak. Swoje nie wyrzucacie. Dobra, wy go! Wy go! nie go! Dynieś go, jest na dwa dni. Ty to widzisz, co tu jest? Totalnie, no, to jest totalnie No Ja nie mam zamiaru, na pewno nie jedziemy gdzieś do apartamentu. Ja nie mam zamiaru robić w tym domu. Zadowolony jesteś, cień! jest Ze mnie? No co ty, ty, ty do niego chciała, to jest jego wina. A ja po prostu dredziaszowi tu przyjechać? ty, Ty dałaś klucze dredziaszowi! A co? Nie normalny! Ty, ty, ty dałaś klucze dredziaszowi! to dredziasz do ciebie przyszedł, bo chciałam tu być kluczem do, do dziewczyny! Nie, ty, dała... ty mu dałaś klucze! Przestań zmyślać! A z tym co? Tego też Jedziemy z tym, czy co? Ty mu też to... tym razem nie zwalisz na mnie. Ja bym uderzyła, żeby z tej kluczy nie dała.